To już właściwie przesądzone. Z początkiem nowego roku akademickiego Uniwersytet Zielonogórski powiększy się o oddział zamiejscowy, czyli dzisiejszą Państwową Wyższą Szkołę Zawodową w Sulechowie. Konsolidacja uczelni staje się faktem, a ojcem chrzestnym tego przedsięwzięcia możemy uznać wicepremiera, ministra nauki i szkolnictwa wyższego Jarosława Gowina, na którego ręce stosowne dokumenty złożyli rektorzy obu uczelni, profesorowie Tadeusz Kuczyński i Marian Miłek.
Dzisiejszy dzień, dzisiejsza uroczystość to jest naprawdę bardzo dobra wiadomość, nie tylko dla Uniwersytetu Zielonogórskiego, nie tylko dla Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Sulechowie, ale dla całego województwa lubuskiego. Jak przed chwilą powiedział pan poseł Artur Zasada, uniwersytet jest takim bijącym sercem województwa lubuskiego. No dzisiaj to serce, od dzisiaj to serce zaczyna bić jeszcze mocniej. Jestem przekonany, że dzięki tej modelowej konsolidacji, konsolidacji, za którą chciałbym bardzo serdecznie podziękować obu panom rektorom, ale na ręce panów chciałbym złożyć podziękowania także społecznościom akademickim obu uczelni. Ta modelowa konsolidacja z całą pewnością wzmocni potencjał naukowy województwa lubuskiego.
Połączenie obu uczelni ma przede wszystkim charakter pragmatyczny i rozwojowy. Jest niejako odpowiedzią na sytuację demograficzną, ale także wyzwania, jakie przed uczelniami wyższymi stawiać będzie nowa ustawa Prawo o szkolnictwie wyższym.
Pan premier powiedział bardzo y, ważne słowa. Y, dobro regionu, dobro społeczności akademickiej. To jest coś, co kierowało nami, mówię o sobie i o panu rektorze Tadeuszu, podejmując rozmowy i starając się wypracować taki model współdziałania obu uczelni, aby on był skazany na sukces.
Bardzo ważnym aspektem całego procesu połączeniowego jest również wymiar ekonomiczny całego przedsięwzięcia, związany ze sposobem naliczania dotacji oraz możliwością sięgania po dedykowane środki, które mogą znacząco wpłynąć na finanse Uniwersytetu Zielonogórskiego.
To, że się łączymy, daje nam, niezależnie od tego, jaka będzie sytuacja przez następnych pięć lat, pełną stabilizację tej kwoty, którą otrzymujemy w tej chwili. Oprócz tej kwoty, tej, tej podwyżki, którą osiągnęliśmy, czyli trzy i pół procent, dostaniemy jeszcze na zakończenie tego roku trzy procent, czyli będziemy mieli dodatkowe trzy procent i z takiego kapitału, z takim kapitałem początkowym startujemy dalej. Na pewno tego kapitału już nie możemy stracić przez kolejne pięć lat. To będzie bardzo ciekawy okres, dlatego, bo to jest okres, który powinno się wykorzystać do tego, żeby po prostu zrestrukturyzować w dużej mierze uczelnię, żeby uczynić uczelnię silniejszą.
Trzeba to rozumieć. Proszę Państwa, normalnie uczelnie nie mogą takich kroków robić, ponieważ każdego, znaczy zawsze są zależne od corocznej oceny. W tym momencie my tak naprawdę możemy się poddawać, znaczy jesteśmy poddawani ocenie, ale jeżeli ocena wyjdzie gorzej, no to w tym momencie mamy tą stałą progową kwotę zachowaną. Czyli to jest znakomity okres do restrukturyzacji uczelni w takim kierunku, żeby ona no, spełniała warunki reformy, które, która jest w tej chwili wprowadzana.
Obok wicepremiera i rektorów obu uczelni podczas spotkania obecny był także poseł Artur Zasada, który, co podkreślano wielokrotnie, od początku rozmów połączeniowych wspomagał i sekundował całemu przedsięwzięciu, będąc jednocześnie łącznikiem na linii władze uczelni, wicepremier, a urzędnicy ministerialni.
Udało nam się zaprosić na ten specjalny, szczególny dzień premiera rządu Uniwersytetu Zielonogórskiego. Tak jak powiedział pan rektor, to jest kilka dodatkowych milionów złotych. Szanowni Państwo, jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję za to.